Witam, proszę Państwa, na Braviary Raid Day. Ja czekam na śniadanie jeszcze, jest ogólnie to trzeba poprawić, żeby ekran się zmieścił. Zaprosimy sobie jakieś randomowe osoby po prostu, którzy są online i już. Kto dostanie, ten dostanie. Robimy po prostu pod shiniaka, żeby mieć w kolekcji. Więc to jest premiera. Hisuiański Braviary w wersji Shiny jeszcze z nami wcześniej w grze nie był, więc sobie od tego zaczniemy. Zastanawiam się, dlaczego nie mam Mega Aerodactyla w Recommended Lobby, znaczy Battle Party, więc po prostu to sam tutaj wrzucę, żeby był buścik. Jak widzicie, trochę ludzi w lobby jest, no pewnie też ktoś robi stacjonarnie. Nie umawialiśmy się z nikim. Jest jarmark, proszę Państwa, Świętego Dominika przy okazji, więc z ludźmi na rajdy w Gdańsku nie będzie problemu. Pewnie jest jakaś ekipa, która startuje od, jak to się nazywało, ten pomnik. Nie. Od obok forum. Zapomniałem, jak się nazywa ten gym. Tam jest pomnik.
Biblioteki.
Powstańców? Polskie Państwo Podziemne. O, właśnie w ten sposób. 8 osób robimy. I zobaczymy, czy ja albo Aga będziemy mieli może Shiny na pierwszym rajdzie. Podobno te shiniaki jakoś lecą spoko, bo widziałem u Zoe Tucox, że dosyć spoko lecą. Ona chyba zrobiła 10 rajdów, zostało jedno Shiny. I nawet chyba więcej nie robiła. Ej, to jest takie easy?
No w 8 osób?
No ale nawet.
No, to w dwójkę można zrobić na spokojnie.
To, a może to jest nawet solo able. To jest easy na maksa, nie? Easy na maksa, proszę państwa. 1966 CP. Nic mi to nie mówi, nie sprawdzałem sobie, jak to wygląda. Jakieś jajka sobie wyklujemy, trochę jarmarku pokażemy, jakieś questy porobimy. Pierwszy kanter, zwykły. Jak będzie shiny, to jest duża różnica, bo on jest wtedy taki, jakby powiedzieć, trochę czarny. I te jakby jego płomienie są wtedy po prostu... Wtedy te jego płomienie są po prostu takie jakby niebieskie, nazwijmy to płomienie. Nie chcę się złapać. Zobaczymy, czy Great Throw wystarczy. Trzeba uważać na kamerę. Siedzi. Że proszę Państwa, przed nami będzie wpis do Pokédexu, czy to traktujemy jako odmianę? Jako pewnie odmianę. Tak. Nie wpis. A, bo nie robiłaś ewolucji Rafleta, dlatego masz wpis. 13, 14, 10, 1966 CP. Jest zboostowany przez Windy Weather. Więc nic ciekawego. Jakieś shiny dzisiaj, może na bruku już coś, nie za bardzo. I nie będę wyłączał. Wejdziemy sobie w kolejny rajd, Aguś.
Zaraz.
Który?
Diltek robi live'a. Na długi choć wejdziemy sobie, czyli ten.
Ten z tym, z ratuszem.
Tak, z ratuszem, tak.
To let's go, chodź.
Jedna osoba w lobby. Czy to ty?
Nie.
Nie. Więc wchodzimy, kupujemy raid passy. Moglibyśmy się umówić gdzieś i robić stacjonarnie, bo jest zwiększona szansa podobno na XL Candy ze stacjonarnych rajdów. No ale tak nie jest. Zaprosiłem Diltka, może wejdzie. Jak robi live'a. Też w ogóle chciałem na początku robić live'a, Aga powiedziała, że mamy ruszyć się z domu. No i chyba dobrze, że tak powiedziała. To sobie zrewivujemy różne rzeczy, bo coś tam stało w gymie. Robiliśmy jakąś już erkę dzisiaj, ale niestety nic z tej erki nie wpadło. Z lidera nie wpadło nic niestety. Znowu ręcznie muszę zmienić, że chcę Mega Aerodactyla na początku.
Ile jest osób?
Na razie widzę 3 osoby, ale mogę też widzieć źle, bo mi się lobby ścięło. Nawet nie mogę przekręcić, więc może tak naprawdę być więcej osób. Ale jest taki błąd i widzimy, co widzimy. No, jeszcze sobie ten raid nagramy, potem jeszcze jakieś przebitki i tak dalej, bo zaraz będzie śniadanko. Jeszcze śniadanka dzisiaj nie jedliśmy. O, jest cztery osoby. Ario jeszcze wszedł. Czyli ja, ty, Ario i jakiś random. I zobaczymy, jak to szybko pójdzie w 3, no bo 32 level, no nie ukrywajmy, dużo damage'a nie zada. Zobaczymy, jak to wygląda. Teraz trochę mniej osób. To jest easy, nie? To jest mega easy, proszę państwa. Nie ma problemu, żeby z tym to zbić. Jak najbardziej. Nie, nie trzeba, dziękuję. To jest solo, myślę, do zrobienia. Najwyżej spróbuję. Dziękuję. Tak, to jest moim zdaniem soloable na maksa. Jeszcze w ogóle mamy Windy Boost, więc nawet możemy spróbować jakimiś Pokemonami może nie super efektywnymi. Z użyciem boostu pogodowego. Aga Hardest Hitter. Czy będzie Shiny? Nie, zwykły. 1934, czyli gorzej niż miałem, bo miałem wtedy 1966. Zobaczymy. Zobaczymy, co to za IV. No i muszę wam pokazać oczywiście, co ja dzisiaj będę jadł. Bardzo ładne rzeczy, bardzo smaczne rzeczy. Zaatakował. Już 6 minut odcinka. Dwa rajdy, 6 minut odcinka. Siedzi. Złapany. Złapany numer drugi. Czyli drugi, bo drugi rajd. 2 XL Candy. IV szrotowate. A my zobaczymy się później.
Proszę Państwa, jak nie nagrywam oczywiście, to dostałem Shiny. Więc mamy już pierwsze Shiny hisuiańskie Braviary. Po CP widzę, że niestety nie jest to nic ciekawego. Ale zaraz się okaże. Nie wiem w ogóle, czemu dałem za tą malinę, ale okej. Zaraz zobaczymy dokładnie, co to jest za IV, ale ja już po prostu wiem, że będzie słabe. Mówiłem, jest słabe, nie wiem, może z kimś na Lucky Trade'zie. Pomyślimy, zobaczymy. Psychic Flying Pokemon. I oczywiście ja wchodzę już w kolejne zaproszenie i widzimy się, proszę Państwa, na kolejnych shiny checkach. I ruszyliśmy dupę, żeby robić sobie rady już trochę tak z buta. Ja już mam dwa shiniaki, jednego shiniaka widzieliście, drugiego nie widzieliście, bo wtedy jadłem, więc nie chciałem sobie przeszkadzać za bardzo. I kolejny shiniczek przed nami. Zwykły Braviary hisuiański. IV też jest bardzo słabe, więc nie będziemy sobie tutaj nim zaprzątać głowy. Aga już też ma swojego shiniaka, my pójdziemy sobie na kolejne rajdy i sobie zrobimy też jeszcze Braviary solo. Proszę Państwa, w drodze na kolejny rajd, a raczej nawet na kolejne trzy rajdy, bo są trzy gymy, można powiedzieć, bardzo blisko siebie. Mamy 5 jajek 7-kilometrowych do wyklucia. Dobrze wiemy, że to są tak zwane jajka w tej chwili eventowe. Mamy Hisuiańskiego Qwilfisha. Kolejny jest znowu Qwilfish. Numerem 3 jest Voltorb, czyli coś, co się respi na dziko. Nas interesuje na przykład taki właśnie Growlithe, który jest tylko z jajka. Sneasel, który również jest tylko z jajka. Sneasel ma tragiczne IV, bo ja już to widzę, ale zróbmy sobie szybki check. Growlithe też ma tragiczne IV. Na Growlithe'a poluję. Znaczy poluję. Chciałem dostać po prostu fajnego z jajka. A ja mam zaproszenie kolejne na rajd. Proszę Państwa, robimy sobie rajdzik na darmowym pasiku kolejnym i sprawdźmy, czy dostaniemy jakieś Rare Candy XL. Nie widziałem na początku, więc chyba nie dostałem. Czy będzie Shiny? Aga mówi, że ma zwykły, a ja mam też zwykły. Ale proszę Państwa, ja wcześniej znowu nie nagrywałem, mam już 3 Shiny. Ej, ten jest wysoki chyba. Ej, serio, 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 ten jest dosyć wysoki. Teraz myślę, jak to mam złapać. Czekaj, Aga trzyma kamerę. Trzymasz mocno? Tak? Trzymaj tak jak trzymaj, dobra, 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 czekaj. Dobra, trafiłem i to wystarczy, mam nadzieję. Bo trudno mi, nie mogę zrobić rzutu, znaczy inaczej, nie mogę przez telefonu brzuszek, bo ładuję go, więc wychodzi z niego kabel. Jest trudno, nie? Wiecie, o co chodzi. Sprawdźmy. Sprawdzam. 15, 15, 12, czyli 1600 jakieś może, nie wiem, 2, 5 chyba jest seta. A my tu mamy kolejny rajd, którego zaraz zrobimy. Sprawdzam.
Proszę Państwa, robimy kolejny rajd w sposób stacjonarny oczywiście. Wcześniej był remote z Niemiec. Od dobrego klienta z Basta Center Shop. A raczej od jego syna, o w ten sposób. Jak ogląda, to pozdrawiamy Tomasa z Niemiec. 1559, nice shit. Czy nice shit będzie Rare Candy XL, kurwa. Będzie shiny? Będzie shiny? Czy nie będzie shiny? Proszę Państwa, nie jest shiny, jak ja mówię, że jest zwykły. CP jest do dupy. Lecimy na kolejne i musimy kupić jeszcze sobie po drodze łoscypki, bo są, proszę Państwa,
Do jarmarku.
na targu, chciałem powiedzieć, na jarmarku Świętego Dominika. Proszę Państwa, ekran się nagrywa, bo mam chyba setę, 1608. Mi się wydaje, że to jest setka. Aga, wyjmij mi kabelek z telefonu. Dziękuję. To jest moim zdaniem seta. Rzut lewą ręką, lewym kciukiem. I jestem ciekaw, czy to jest seta. Jeżeli nie, no to jest bank seta, nie?
Chcesz tu pod bankiem stanąć?
Nie, ja mogę iść. To jest, proszę Państwa, na bank seta. My idziemy właśnie po oscypki, potem jeszcze na jakiś rajd. Sprawdźmy. To jest seta.
Idziemy zobaczyć, czy nie ma fake card Pokemon.
Też patrzymy. To jest seta. Proszę Państwa, to jest instant level 50. Power up, cyk.
A chciałeś to na odcinku mocno zrobić.
Dlaczego nie? Bo bęk. Mówiłem, że zrobię, to zrobię. Jeszcze raz, aparazik. Braviary Hisuian Style level 50. Suck my balls, motherfuckers. Elo. Proszę Państwa, jak widać, ja znowu sobie siedzę i będę teraz wybierał sobie deser. <laughs> Czyli kawa mrożona plus ciastko pralinowe. Na bogato w Hiltonie w Gdańsku nad Motławą. Hajs z donate'ów się nie marnuje, spokojnie. I przed nami kolejny shiny check na Braviary, bo po tej setce nie robiłem żadnego, miałem telefon schowany, bo szliśmy sobie przez jarmark, więc lepiej nie ryzykować. Nie oszukujmy się, jarmark to jest też żniwo dla złodziei. I proszę Państwa, za taki oscypek Shiny, pierwszy Shiny na nagraniu, można powiedzieć, takim tak jak należy, prawda? Fanatyk Gwiazd, dziękuję za shiniaka. I proszę Państwa, taki oscypek, taki wiecie, taki oscypek ten taki duży, jak normalny, czy w tym takim cylindrycznym kształcie, tak? Cylindrycznym? Klepsydranym? No, proszę Państwa, uwaga, jest grubo, 50 zł.
Gdzie ostatnim sezonem, jak byliśmy z Agą w Zakopanem, proszę Państwa, taki na Krupówkach, max 3 dyszki. Max 3 dychy, nie? Naprawdę jest grubo. Plus jeszcze lepsze jest to, że te małe oscypki, to nie są oscypki, tylko wszędzie jest napisane, że są serki z grilla. I tak naprawdę te oscypki to są tylko te duże. No, a my widzimy się na kolejnych shiny checkach. Proszę Państwa, mamy już koniec Raid Day'a na Hisuiańskie Braviary. Przy okazji zrobiłem sobie Daily Incense'a. Tylko 14 Pokemonów, bo zrobiliśmy taki wolny spacerek, dlatego tak to wygląda. Jak widzicie, dostałem sam szrot. Aga niestety podobnie. Jeżeli chodzi o rajdy, zrobiłem 40 chyba 4 tylko, albo aż. To zależy dla kogo jaka to jest liczba, nie uważam, żeby robić tego jakoś super dużo więcej. Jeżeli chodzi o shinyaki, proszę Państwa, aż 7. Aż 7 Shiny Braviary, w tym jedna zwykła seteczka, więc sprawdźmy, czy może jakaś setka oprócz tego z rajdu. Nie, seta Braviary Hisuiańska, 50 level zrobiona. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasz Raid Day.
No jeden shiny od Jojo.
A, jedno shiny jest od Jojo, czyli od tego, że gówno widać, bo tu jest jasno, a tam ciemno. Więc serdecznie pozdrawiam za to zaproszenie na rajd. A my widzimy się, proszę Państwa, w kolejnych emocjonujących odcinkach, bo już za chwilę wchodzi. Znaczy, jak wy to oglądacie, to wchodzi Palkia na rajdy, więc widzimy się oczywiście na rajdach na Palkię, która może być shiny. Na razie, bęk.